Witajcie znowu. Miejmy to za sobą.
O, witaj ponownie. Miałam nadzieję, że mi pomożesz. W całym Agrabah wciąż pojawiają się miraże. Cieszę się, że wróciłaś. Jest coś, w czym tylko ty możesz mi pomóc. Słyszałam, jak ktoś mówił, że skarby miraży pochodzą z jaskini cudów. Abu zna drogę. Miałam nadzieję, że z nim pójdziesz i sprawdzisz, co jest przyczyną wszystkich kłopotów.
Z przyjemnością to zrobię.
Dziękuję. Pospiesz się. Abu czeka na ciebie za pustynną bramą.
Spotkaj się z Abu. Idź na pustynię. Abu czeka na ciebie.
Tutaj już przejdę sama, dobra? Odezwę się, jak będziemy na pustyni. Jesteśmy przed wejściem powoli na pustynię i mały upgrade zrobiłam, bo musiałam się przejść po domu i sprawdzić, czy mama jest. I drzwi są otwarte. Dla mojego dobra lepiej niech drzwi będą otwarte. I to słychać tą grę, bo byłam na dole na moment i słychać było na klatce schodowej. Jaskinia cudów?
Abu, co ty robisz? Mieliśmy iść do jaskini cudów. Abu łatwo się rozprasza skarbami, a jest ich mnóstwo po drodze do jaskini cudów. Musisz szybko pozbyć się miraży, żeby Abu nie zapomniał o zadaniu. Gdy dojdziesz do jaskini cudów, Abu pokaże ci, jak przejść przez bramę. Pośpiesz się i powodzenia! Ochraniaj Abu. Eliminuj miraże, używając czarów.
Ciekawe jak ta ryba to się nie psuje.
Tam, gdzie teraz widzicie, to tam są gęsi i będziemy tam w trzecim rozdziale.
Widzisz, Abu? Wszystkie te skarby, które uważałeś za prawdziwe, to w rzeczywistości sterta ziemi. Gdybyś mnie słuchał, doszlibyśmy tu o wiele szybciej. Już dobrze, Abu.
I tak szybko doszliśmy.
Wciąż jesteś moim przyjacielem. Chodź, wejdziemy do środka.
My to są dosyć szybko w tej grze. I czeka mnie dużo montowania. Powtórka z rozrywki, jeśli chodzi o to. Tak samo było w Kopciuszku. Z monetami, a tutaj z skarbami.
Jeju, te drgania miały miejsce tuż po tym, jak motylaki ukradły skarb. Lepiej się ich pozbędę i oddam skarb, zanim jaskinia się zawali.
Musisz pokonać motylaki i zwrócić skarb, który ukradły, żeby jaskinia cudów się nie zawaliła. Te nieznośne motylaki są bardzo szybkie, więc ty też musisz być szybka. Zwróć skarb. Pokonaj motylaki i podnieś upuszczony skarb.
Nawet do nich nie podchodziłam.
Abu, o czym ty mówisz? Magiczna lampa jest w jaskini? Dobrze, już rozumiem. Chodźmy po nią.
Czerwone światło, zielone światło.
Będziesz musiała przedrzeć się do lampy. Gdy światło jest zielone, idź, a gdy jest czerwone, zatrzymaj się. Małpy strażniczki, uważaj na czerwone światło. Zielone światło, idź. Czerwone światło, stop. Zielone światło, idź. Czerwone światło, stop.
Przygotuj się.
A, to teraz już wiem, o co chodzi.
Zielone światło, idź. Czerwone światło, stop.
Przynajmniej zrobiłam to raz z wami, że cofa nas do przodu.
Zielone światło, idź.
Znaczy do tyłu.
Czerwone światło, stop. Zielone światło, idź.
Mam ją, Abu! Chodźmy, zanieśmy ją księżniczce Jasminie.
A mogłam wam pokazać. Widzimy się w następnym odcinku.